Dlaczego się nie opalam w południe, raczej nie spotkacie mnie na dworze, a w wakacje nie wyjeżdżam do Hiszpanii. Punktem wspólnym tych wszystkich rzeczy jest gorąco. Czy upał szkodzi osobom ze stwardnieniem rozsianym? Czy faktycznie zawsze powinniśmy trzymać się w chłodzie? Jak powinniśmy radzić sobie z upałami? No i jaki ma wpływ to na nasze zdrowie? Zapraszam do oglądania.
Jak pacjenci ze stwardnieniem rozsianym często widzą siebie i upały? No właśnie tak. Jednak jeżeli liczycie na to, że przyjdzie Was odwiedzić Brad Pitt w swoim wampirzym wcieleniu, to niestety muszę Was rozczarować.
I zaczęło się lato nareszcie po długiej, jakże niezbyt łaskawej, zimnej wiośnie. Wreszcie przyszły gorące dni, ale
Osoby początkujące, które dopiero zaczynają chorować na SM, bardzo często się tylko boją, że jak wyjdziemy na słońce albo przez chwilę będziemy narażeni na wysoką temperaturę, to od razu po prostu automatycznie dostaniemy rzut.
jednak chciałabym też na coś zwrócić uwagę, bo to nie jest mit, że gorąco szkodzi osobom z SM-em i świadczy o tym między innymi ten objaw Uhthoffa i to, że powodują się te stany zapalne i w ogóle, więc to jest jakby udowodnione naukowo i osoby z stwardnieniem rozsianym nie powinny się przegrzewać. Ale to też nie znaczy, że jeżeli mamy jakąś jednorazową akcję, to natychmiast nastąpi pogorszenie stanu zdrowia. Ja na przykład mam tutaj pewien problem, ponieważ uwielbiam gorące kąpiele. Ja się kąpię w wodzie, która po prostu wręcz parzy i trudno mi się jakby tego wyzbyć i od tego odzwyczaić. I to też nie jest tak, że ja po każdej kąpieli się źle czuję. To są jakby takie jednorazowe akcje, no są dosyć częste, ale powiedzmy no nie są notoryczne i to nie sprawia od razu pogorszenia samopoczucia. Kiedyś kochałam chodzić do sauny. Co z sauną? Bardzo wiele osób pyta. No niestety sauna nie jest zalecana dla osób ze stwardnieniem rozsianym. Ja saunę osobiście uwielbiam, ale od kiedy dostałam diagnozę, to się grzecznie słucham. Jeżeli wchodzę do sauny, to naprawdę tylko na chwilkę, tak żeby poczuć zapach, żeby chwilę posiedzieć i natychmiast z niej wychodzę, bo nie chcę po prostu ryzykować tego tutaj przegrzania. Dobór temperatur jest też dosyć indywidualny, no i sami musimy wiedzieć, kiedy dla nas już jest za dużo, a kiedy jest w porządku.
W momencie, kiedy się przegrzewamy, kiedy jesteśmy narażeni na wysokie temperatury, mogą pojawić się różnego rodzaju objawy, które faktycznie jakby nasilają objawy neurologiczne, które już mamy, czyli może to nasilać na przykład nasze niedowłady, albo drętwienia, albo mrowienia. Może pojawić się też zjawisko Uhthoffa, które polega na tym, że pacjenci mają zaburzenia widzenia, jeżeli się przegrzeją.
I nie dotyczy to tylko sytuacji, kiedy faktycznie są wystawieni na gorąco czyli na upał, ale też na przykład po intensywnym wysiłku fizycznym, po wzroście temperatury ciała w gorącej kąpieli, ale także na przykład po zjedzeniu bardzo gorącego posiłku albo potrawy. Objaw mija, kiedy temperatura spada, więc nie należy też tego mylić z rzutem, który, jak przypominam, musi trwać minimum 24 godziny i towarzyszą mu na przykład zaburzenia widzenia polegające na rozmywaniu się obrazu albo zaburzeniu w widzeniu różnych barw. Mogą one być trochę cieplejsze albo trochę zimniejsze.
Przegrzewanie się w stwardnieniu rozsianym dotyczy też, tak jak już powiedziałam, bardzo intensywnego wysiłku fizycznego. To znaczy w momencie, kiedy doprowadzamy nasz organizm do takiego bardzo dużego wyczerpania, do momentu, kiedy jesteśmy faktycznie mocno zmęczeni, no sami też obserwujemy, że jakby te termiczne reakcje występują, tak, jesteśmy zaczerwienieni, spoceni, mamy przyspieszony oddech, bicie serca, no widać takie objawy przegrzania i tak jak powiedziałam znowu, jeżeli to się zdarza raz na jakiś czas i się przemęczymy, to też nie będzie tak, że od razu dostaniemy rzutu. Ale jeżeli nie zracjonalizujemy swoich treningów i za każdym razem, bo choroba mi nie odbierze tego, co kocham, będziemy cisnąć i przegrzewać nasz organizm, no to w dłuższej perspektywie może to być dla nas szkodliwe.
Albo się ugotuję w tym samochodzie, albo będę miała anginę od włączonej klimy. Ja innej opcji nie widzę, a musiałam pojechać po dziecko i zawieźć go jeszcze będę musiała na perkusję, więc czeka mnie około godziny grzania się.
Pomimo, że jest lato i jest gorąco, bo taki mamy klimat i sorry, to na dwór trzeba wychodzić. Co jednak bym rekomendowała? No ja osobiście to jest jasne i oczywiste, raczej nie wychodzę, kiedy są bardzo wysokie temperatury, nie wychodzę w godzinach okołopołudniowych i wtedy absolutnie nie przebywam na pełnym słońcu. Ma to też związek z moją karnacją. Jak widać, moja cera jest jasna, niczym kurczę u jakiejś księżniczki. I tak jak mówiłam Wam już w filmie na temat czerniaka, jak też widzicie, mam też mnóstwo pieprzyków, więc u mnie ogólnie przebywanie w ekspozycji na słońce no, nie jest wskazane, pomijając fakt, że natychmiast się spalam, bo nie opalam się na piękny brąz pomimo każdorazowej nadziei, tylko po prostu opalam się na super czerwony, świnkowy kolor i potem mi schodzi skóra. Tak więc najlepszą metodą jest, żeby unikać poparzeń słonecznych, żeby unikać jakichś powikłań udarowych, cieplnych związanych z tym, że SM nie lubi upałów, no to jest po prostu nie przebywać w tych godzinach, w tym upale, w nieklimatyzowanych, w gorących pomieszczeniach, czy po prostu na słońcu. Ja się zawsze śmiałam, że pacjentom z SM-em na NFZ powinny przysługiwać urlopy na Islandii, bo tam jest odpowiednia temperatura dla osób z SM-em.
Tak więc ja jestem bardzo dużym przeciwnikiem tego, żeby mówić, że jako że choruję, to mi czegoś się wyraźnie zabrania, dlatego że wiem po sobie, że im bardziej się czegoś zabrania, tym mamy większą chęć łamać te zasady, więc jestem daleka od tego, żeby mówić, nigdy nie możesz wejść do sauny, nie możesz wziąć ciepłej kąpieli, nie możesz się zmęczyć na rowerze, bo od razu tu będzie rzut i w ogóle będzie źle, bo natychmiast nastąpi taki bunt i łamanie tego. Zachęcam jednak do tego, żeby dostosować siebie i swój organizm i swoje życie po prostu do wymagań, które w jakiś sposób stawia przed nami choroba. Czyli jeżeli wchodzę do sauny, żeby sobie jednak chwilę to posiedzieć, bo zawsze to uwielbiałam, no to chociaż na bardzo, bardzo krótko. Jeżeli biorę tą gorącą kąpiel, no to staram się jednak, żeby co któryś raz była taka super gorąca, a tak to trochę ją tą zimną wodą rozcieńczam. Jeżeli ćwiczę aktywnie i intensywnie, co mi się zdarza, no to pamiętam też o dłuższej regeneracji i o tym, żeby nie było to zbyt częste. Dlatego lato przed nami, trzymajcie się zupełnie zdrowo. Pamiętajcie też o kremach z filtrem. Obejrzyjcie film o czerniaku, mam nadzieję, że Wam to trochę naświetli. No i do zobaczenia przy następnym filmie.